Witam się z Wami ponownie. Dzisiaj przychodzę z kolejnym u mnie już holem zakupowym. Przepraszam Was za słabe światło, ale już się robi wieczór. Dopiero wróciliśmy z Biedronki i zaraz Wam pokażę, co udało nam się fajnego kupić. Może w pierwszej kolejności tutaj skoryguję. Są jajka, jajka nie są z Biedronki, są z takiej fermy drobiu. My mamy dosyć, dosyć blisko. Ja zaraz te jajka odstawię i tutaj mi się zrobi miejsce. Takie jajka to zapłaciliśmy osiemnaście złotych. Tu mam paragon. Może postaram Wam się znajdywać yy, niektóre rzeczy właśnie. Które może w pierwszej kolejności parówki. Kilogram parówek. Ja to czekajcie, poprawię, bo słabo widać. Parówki takie drobiowe. Parówki zaraz znajdziemy. Pieczywo, parówki. Parówki. Kilogram parówek pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Te parówki. Tutaj mam takie kotlety hamburgerowe. osiemset gram plus dwieście gratis. Jest dosyć sporo, takie podwójne. Czasami dzieciaki lubią hamburgery, im robię z takich gotowych hamburgerów. Kilogram, tysiąc gram. To jest jakieś takie większe opakowanie tych hamburgerów. I zaraz idziemy, tutaj mamy hamburgery. Przepraszam Was troszkę za hałas, bo tutaj widzicie, nie da się yy, po kolei wszystkiego. Hamburgery, kilogram hamburgerów jest sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie hamburgery. Troszkę powiem Wam, będzie długi haul, albo wiecie co, ja normalnie Wam tutaj na dole może jakoś tam, nie wiem, napiszę czy coś, nie będę Wam chyba tych cen, nie wiem, zresztą jak uważacie tutaj. Yy, tak, co byśmy tu mieli? Herbata czarna, tutaj akurat jest herbata.
Herbata Lipton, Lipton Grey, herbata. Czy tutaj była ta herbata? osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt torebek. Mąż sobie taką herbatę wybrał. Czyli co my tu jeszcze mamy? Gąbka kąpielowa, gdzieś, o, jest gąbka, gąbka kąpielowa, taka gąbka kąpielowa, dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, taka zwykła gąbka kąpielowa. Napój granella, czyli widzicie, wszystko mi tu leci. Herbata po prostu rozpuszczalna, akurat jest tych herbat. Jest troszkę tych zakupów, powiem Wam, wszystko mi leci. Tych herbat jest dwie sztuki po czterysta gramów. Ta herbatka dwa siedemdziesiąt dziewięć za sztukę tej herbatki. Jest, co my tu mamy jeszcze? Zmywaki Zosia, one gdzieś są pod, pod tym. Takie zwykłe gąbki do mycia naczyń. Zmywaki Zosia, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć te zmywaki. Ja gdzieś postaram się na bok to odkładać. Troszkę powiem, ten film może trwać, ale niestety. Zupa Vifon. Zupa Vifon, zaraz tutaj gdzieś będzie. Zupa Vifon, czyli zupki chińskie. My sobie czasami lubimy od czasu do czasu taką zupkę zjeść. Tutaj jest Vifon, zupki ostre. Taka zupka Vifon, złoty dziewiętnaście razy dwa. Taka zupka. Będę się starała, powiem Wam, na liście znajdywać. Zupa Vifon. Napoje, napoje Raliwa cztery razy zero przecinek dwa litra. Złoty dziewięćdziesiąt pięć, czyli takie napoiki ze słomką dla dzieciaków do szkoły. Dla tych młodszych oczywiście.
Co my tutaj mamy jeszcze? Olej uniwersalny pięć litry. Mamy dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Olej, taki zwykły olej. pięć litrów akurat nam się skończył, poszło dużo, czyli dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki olej, ja sobie też gdzieś na dół go odstawię. I tutaj mamy wafelki, herbata, mieszanka. Żeby tak wam coś tam po kolei w sumie. Mieliśmy olej, parówki skóry mieliśmy, margaryna wyborna pięćset gram dwa dziewiętnaście, czyli taka dwa dziewiętnaście margaryna wyborna. I tak, woda perfumowana Bies, to jest coś takiego. Ja nie będę wam tutaj z pudełka wyciągała. Jest bardzo fajna woda perfumowana. Mam tutaj otwarte opakowanie. Wygląda tak. Także mogę polecić. Mam tutaj otwarte, tak wygląda w środku. Już widzicie, trzecia część mi się została tej wody. Bardzo fajny zapach. No wiadomo, nie dam wam rady tego odzwierciedlić po prostu, ale jest bardzo fajna. Zobaczcie, ta sama. Ten sam design po prostu. Tutaj jeszcze są w podobnej cenie też tutaj drugie dwie zupki chińskie, pomidorowe. Także pewnie cena jest tych zupek taka sama, jak i podobna była jak tamtych zupek. Także jest, zaraz może znajdę gdzieś na tej mojej rozpisce. Zupa pomidorowa siedemdziesiąt dziewięć groszy za sztukę takiej zupy. Może przyjdziemy do płatków. Tutaj takie płatki, takie miodowe kółeczka, dwieście pięćdziesiąt gram. I zaraz niech ja znajdę cenę. Płatki, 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 witam. To nie to chyba. Płatki.
Witam, czy jak one tam? Vitanella, tak? Płatki Vitanella dwieście pięćdziesiąt gramów to jest cena tych płatków dwa czterdzieści dziewięć. Już jak jesteśmy przy płatkach, to też takie płatki kulki, tym razem czekoladowe kulki, pięćset gram tych płatków. Dzieciaki bardzo lubią te płatki. Płatki i gdzie te płatki? Kur, tak, mi płatki. pięćset gram, to te chyba płatki pięćset gram. dwa siedemdziesiąt dziewięć te płatki. Oczywiście standardowo muszą być te ale cornflakes, płatki kukurydziane. Płatki kukurydziane jest też ich pięćset gram. dwa siedemdziesiąt dziewięć cena tych płatków. Jeszcze mam tutaj takie ciasteczka, to już kiedyś pokazywałam te takie ciasteczka. I nie wiem, miks, gdzie te ciasteczka, by wam cenę powiedzieć, to coś tam mieszanka, nie mogę znaleźć w tej chwili tych ciasteczek. Mieszanka ciasteczek, o, mieszanka ciasteczek pięć, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, mieszanka takich ciasteczek. Już sobie odłożę. Te były już, dalej je odłożymy. Troszkę chaos. Musi być oczywiście spaghetti. Niby, że krótki czas gotowania dwie minuty. Spaghetti po chyba pięćset, tak, po pięćset gramów. Dwa spaghetti. Zaraz wam znajdę spaghetti. Spaghetti. Gdzie ja tutaj mam na tej mojej rozpisce? Spaghetti. Troszkę to powiem wam trwa. Nie mam po kolei poukładane. O, tutaj. Spaghetti. Gdzieś jakoś nie mogę się dopatrzyć tego, tego spaghetti. Grzybki, tutaj jest chemia. Olej.
To chyba, nie wiem, nie widzę tego spaghetti gdzieś, bo ślepa jestem albo coś. Nie mogę wam tego znaleźć. Może ja po prostu pominę te ceny, bo to za długo będzie trwać. Czyli tak, spaghetti, kto tam kupuje, to na pewno się orientuje. Przejdźmy do, już jest spaghetti, przejdźmy do makaronu, czyli makaron taki pasanki nitki. Za długo to będzie trwało, jak ja wam wszystkie ceny będę szukała, część wam właśnie powiedziałam cen. Yy, czyli tak, dwa makarony takie rosołowe. Już się odsuwam. Mam takie, takie cztery batony Estella X X L, to sobie ci młodsi biorą do szkoły. Oczywiście kawka Ford u nas pięćset gram. Jakieś tam dla dzieciaków. Zawsze coś kupujemy, jakieś takie chrupki. Chrupki, chipsy w smaku keczupowym. Jest jeszcze, ja wam zaraz przestawię. Jest jeszcze tutaj tak. Jest mleko. Kupujemy zawsze dużo mleka. Jest tutaj mleko. dwanaście kartonów mleka. Jest oczywiście, nie może zabraknąć, tutaj są te ciastka. Jest mąka, siedem kilo tej mąki. osiem kilo, przepraszam, pakowane. Jest tutaj na dole, na dole jest oczywiście cukier, dycha, dyszka cukru. I może teraz ja przestawię dalej, przyjdziemy, widzicie, tutaj jest chemia. Przyjdziemy do chemii. Jest taka L S F, odżywka do włosów. Zazwyczaj kupuję taką, taką złotą, akurat nie było tej odżywki. Taki szampon na, na tej yy, pielęgnujący. Włosy normalne z pasemkami farbowane. Akurat czerwony, akurat nie miałam takiego. Płyn, yy, żel do kąpieli, taki Oceania, zapach, zapach jakiś kojący relaks, Oceania to Zapach doznań zapachowych. Dzięki kombinacji. Nie będę Wam tu czytała całości. Taki akurat wziąłam teraz fioletowy, ostatnio miałam różowy. Odświeżacz powietrza. I co Wam jeszcze tutaj pokażę? Już mi się nie zmieściło. Mam tu. Jestem już po krótkiej przerwie, przepraszam, telefon mi zadzwonił, a to akurat ten, którym nagrywam i musiałam natychmiast wyłączyć i odebrać. Czyli proszek taki ultra do białych, jasnych rzeczy jest przeznaczony. I mam jeszcze coś dla mojego pieska. I dla pieska taka karma. Sucha karma junior z kurczakiem akurat półtora kilograma. Słabo widać. Półtora kilograma takiej karmy. Już mi się kończy karma, miałam kupioną jakąś taką inną. A widzicie, fajne, fajne zamknięcie, otwórz, zamknij niby. To ma się fajnie zamykać. Tak więc powiem Wam. No i oczywiście chleb. To chleb to wiadomo. Nic specjalnego, dwa chleby. I to myślę, że to chyba tyle tych moich zakupów. Trochę powiem Wam, wyszło. Były tam jeszcze takie rzeczy higieny osobistej, kobiecej, ale Wam nie będę już tego pokazywała. I w sumie zakupy wyszły trzysta szesnaście złotych. Tak więc rabatów w Biedronce niewiele było, chyba bodajże siedem złotych rabatu. I tak to się prezentują moje zakupy. A ja już idę pić kawkę, bo sobie zrobiłam kawkę. I nawet nie mam czasu, chciałam Wam to szybko nagrać. Moja kawka już stygnie. Więc cóż, pozdrawiam Was serdecznie i żegnam się z Wami. I tak już film wyszedł długi, ale niestety jak tych rzeczy jest dużo, to tak to po prostu wychodzi. Czyli do następnych moich filmów zapraszam i pa!
Systemu antykorozyjnego statku. Zapobiega korozji, wysyłając prąd elektryczny do cynkowych prętów przymocowanych do blach kadłuba. Naładowany cynk chroni przed erozją, ale system działa tylko wtedy, gdy metal zanurzony jest w wodzie. Ponad wodą farba jest jedyną warstwą ochronną.
Która zawodziła już za czasów ludzi.
Let me show you some examples.